Witold wstał cicho z łóżka i właśnie zakładał kapcie, gdy usłyszał zaspany głos żony. Czemu tak wcześnie, kochanie? Przecież mamy wolny dzień! Musiał się z tego wyplątać, więc powiedział. Tak, zapomniałem, że Piotrek prosił mnie o pomoc przy samochodzie. Idź spać, a jak wrócę, zjemy razem śniadanie. Maryana podniosła się na łokciach i patrząc na niego surowo, powiedziała: Słuchaj, żadnych sztuczek, obiecałeś mi, że pójdziemy dziś razem do daczy. Kiwnąwszy głową na zgodę, mąż wyszedł z sypialni i mruknął pod nosem. Nie potrzebujesz tych rozsadników. Jakbyśmy nie mogli kupić warzyw w sklepie. Ale moja żona miała doskonały słuch i powiedziała potem: Wszystko słyszałam. I nie ma na co narzekać, starasz się dla swojej rodziny, a nie dla obcych. Nie zwlekaj za długo, bo zaraz obudzę dzieci i będziemy się szykować. Po kilku minutach rozległo się skrzypienie drzwi, a potem zapadła cisza. Maryana poleżała jeszcze chwilę w łóżku, po czym szybko pościeliła łóżko i poszła do pokoju z dziećmi. O dziwo, jej syn i córka również się obudzili, a więc nie śpicie, ptaszki. Skoro tak, to marsz do łazienki. I żadnej wody na podłodze, inaczej będziecie musieli pracować ze szmatami. Podczas gdy dzieci się myły, Maryana opłukała twarz pod kranem i włączyła czajnik. Siedząc przy oknie, spojrzała w kierunku garaży, a jej serce poczuło się dziwnie ściśnięte. Przez chwilę pomyślała, że jej mąż ma kłopoty, ale przecież dopiero co wyszedł, więc to były tylko wyimaginowane emocje. Kto by przypuszczał, że serce podpowiadało jej, że nadchodzą kłopoty. Przypomniawszy sobie, że od kilku dni nie sprawdzała poczty, Maryana wyszła z mieszkania i zeszła na parter, by sprawdzić zawartość skrzynki. Ale nic tam nie było, a jej sąsiadka z piątego piętra podeszła do niej. Cześć, Maryana, musisz mieć dzisiaj wielkie ucho, co? Brawo dla męża, wszystko ogarnia. Chciałabym, żeby mój Wasek też był trochę szybszy. Marjane nie wiedziała, co mówi, więc zapytała ponownie. Czekaj, Lucy, co to ma wspólnego z uchem? Nie wysłałam Witolda do sklepu rybnego. Jej sąsiadka uśmiechnęła się w odpowiedzi i dopiero wtedy Marjane zdała sobie sprawę, o czym mówi, co za pasożyt. A mówił mi, że poszedł do garażu Petera. Łucja położyła jej rękę na ramieniu i powiedziała: widziałam na własne oczy, jak ładował z Piotrem koło garaży sprzęt wędkarski do jego samochodu. Cóż mogę powiedzieć? Bądź dzielna, moja droga! I dobrze, że mój mąż nigdy nie zdradza. Co za sąsiadka!
Dopiero co martwiła się opieszałością męża, a teraz go chwali. Marjane pomachała jej i powiedziała: Cóż, porozmawiamy z nim, kiedy tu przyjedzie, a twój Wacław naprawdę cię nie oszukuje, bo nie decyduje o niczym w domu. Dalsza rozmowa nie miała sensu, bo sąsiad już wszystko zrozumiał. Prychając jak wrzący czajnik, przekrzywiła głowę i czmychnęła z powrotem do swojego mieszkania. Po powrocie do domu Maryana natychmiast wybrała numer męża, ale zgodnie z oczekiwaniami nie odebrał. Kobieta szybko ugotowała jajka i kiełbasę, dzieci zjadły śniadanie i zaczęła pakować torbę na wyjazd. Półtorej godziny później byli już w daczy i aktywnie majstrowali w ogrodowych grządkach. Maryana pieliła marchewki, a jej syn i córka wynosili małe pęczki trawy na kompost. Kiedy skończyli, uporządkowali jabłonie, a potem poszli do altanki napić się herbaty z samowara. Właśnie usiadły, gdy z wizytą przyszła Dorota, gospodyni sąsiedniej willi. Powoli otworzyła furtkę i kiwając głową powiedziała: Witam wszystkich, mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Maryana podeszła do niej i również się przywitała. Dzień dobry, pani Doroto. Nie, wcale nie. Teraz i tak odpoczywamy. Wyjęła chusteczkę i otarła czoło, siadając na ławce przy altans. Tymczasem Maryana i jej dzieci uważnie ją obserwowały, najwyraźniej czekając, aż coś powie. I wtedy sąsiadka, bez żadnego wstępu, zapytała, dlaczego Witold dziś nie przyszedł. Nie lubi majstrować w ziemi. A może coś pilnego wypadło? Spuściła głowę, by nie było widać jej zmartwionych oczu. Maryana odpowiedziała, tak, poszedł z kolegą na ryby, żeby nas zadowolić dobrym połowem. Nie mogła powstrzymać się od śmiechu, Dorota powiedziała, no oczywiście, kto by w to wątpił. Znam dobrze twojego męża i mogę z całą pewnością powiedzieć, że nie zależy mu na tych łóżkach. Nie obchodzi go, że ciągle tu grzebiesz, próbując uprawiać rośliny. Nie znałam jego rodziców, ale z charakteru był podobny do ojca. Ale jego matka musiała być najmilszym z ludzi, aniołem z białymi skrzydłami. Żałuję, że nie miałam okazji poznać jej lepiej, bo powiedziałaby mi, jak wychowywać dzieci. Maryana po raz pierwszy usłyszała takie rewelacje, bo Witold prawie nigdy nie opowiadał jej o swoich rodzicach.
Zawsze pojawiały się wymówki, a ostatnim razem powiedział: nie rozmawiajmy o tym, ich już nie ma, więc to już przeszłość. Zabrzmiało to cynicznie, ale Maryana nie zadawała mu więcej pytań. A teraz jego sąsiadka powiedziała mu prawdę, co sprawiło, że poczuła chłód w środku. Zauważyła jej zmieszanie i pani Dorota dodała: czasami zastanawiam się, jak szybko zmienił się temperament Witolda. Bez względu na wszystko, ukochana osoba może być tak obca, że potrzeba dużo czasu, aby zrozumieć dlaczego. Maryana również usiadła na ławce. Nie powiedziałam ci najważniejszego. Rano mąż jechał do kolegi pomóc przy samochodzie. Wtedy sąsiadka powiedziała mi, że widziała, jak mój mąż wkłada sprzęt wędkarski do samochodu. Na początku nie wierzyłam własnym uszom, ale potem pomyślałam, że zostałam ukarana za swoją naiwność. Przytulając ją za ramiona jak własna matka, pani Dorota powiedziała: nie bij się, kochanie, to nie twoja wina. Po prostu twój mąż kocha wolność i nie jest przyzwyczajony do bycia do czegoś zmuszanym. Patrząc na dzieci, Maryana mrugnęła okiem do sąsiadki i zaprowadziła ją do domu. Nie chcę, żeby słyszały takie rzeczy o swoim ojcu. Niech myślą, że to porządny człowiek. Przykro mi, że musimy rozmawiać w tajemnicy, ale nie jestem pewna, czy nasza rozmowa nie dotrze do uszu Witolda. Jest nerwowym wrakiem, gdy się o nim mówi. Jeśli chodzi o jego matkę, to widziałam ją tylko na zdjęciach. I to bardzo starych. O jego ojcu nic nie wiem, ale sąsiadka opowiadała mi kiedyś, że ojciec porzucił ich, gdy Witold miał pół roku i wychowywał go ojczym, bardzo miły, życzliwy człowiek. Mama zmarła wiele lat temu, ale nie wiem, co się stało z ojczymem. Pani Dorota wyjęła z kieszeni jakąś torbę i przełożyła ją dla Mariany. Słuchaj, tu jest jakieś zioło na herbatę. Zaparz na noc i będziesz mniej nerwowa. Wkrótce sąsiadka wyszła, a wtedy Maryana i dzieci zaczęły szykować się do drogi powrotnej. W drodze do domu powtarzała sobie w głowie słowa pani Doroty. Charakter masz po ojcu. I broń Boże, żeby był taki jak ona. Tylko nędznik mógł zostawić żonę z dzieckiem. Spojrzała na swoje dzieci i zadrżała, odsuwając od siebie myśl o podobnym losie męża. A żeby przekonać się do przeciwnej wersji, albo potwierdzić słowa sąsiadki z daczy, wyjęła z szafy w domu pudełko, w którym były dokumenty i rodzinne zdjęcia. Nie znalazła jednak żadnej wzmianki o ojcu Witolda, mimo że byli razem od 7 lat. A więc jej mąż celowo zniszczył dokumenty. Patrząc na syna, Maryana pomyślała: Boże, mam nadzieję, że nie przejmiesz po nim charakteru.
Marek, jakby wyczuwając, że się o nim pamięta, podkradł się cicho do matki i zapytał: powiedz, czy tata niedługo przyjedzie? Obiecał, że zabierze nas do cyrku, czy nie idziemy jeszcze raz? Córka Maryany, mimo że starsza, nie zadawała matce takich pytań. Wiedziała, kiedy może mówić, a kiedy nic nie mówić. Teraz był czas, kiedy niepotrzebne pytania mogły tylko rozzłościć matkę. Jednocześnie Maryana nie złościła się na syna i spokojnie odpowiedziała: tatuś przyjdzie wieczorem, nigdzie nie pójdzie. I rzeczywiście, około 7:00 Witold dotarł do domu, tyle że bez ryby i podchmielony. Patrząc mu prosto w oczy, Marianna jakby chciała zobaczyć w nich swoje sumienie. Ale jak mogło być sumienie, skoro jej mąż wszedł do sypialni w brudnych butach, nawet ich nie zdejmując, i zwalił się na łóżko w ubraniu. Po takim akcie Maryana była ostatecznie przekonana, że dla jej męża pojęcie sumienia nie istnieje. Dopiero rano, gdy się obudził, próbowała z nim porozmawiać. Widzę, że wyprawa na ryby się udała, ale ryby najwyraźniej odpłynęły daleko. Trzymając się za głowę, mąż mamrotał. Przestań, czuję się wystarczająco źle, a ty dolewasz oliwy do ognia. Powinnaś była przynieść trochę solanki, szybciej bym się opamiętał i odpowiedział na wszystkie twoje pytania. Maryana machnęła na niego ręką. Sam to znajdziesz, nie jesteś małym dzieckiem. I przestań robić ze mnie służącą. Stałeś się ostatnio dość leniwy, jakby cię ktoś zastąpił. Z pogardliwym spojrzeniem Witold w milczeniu wstał i wyszedł z mieszkania. Najwyraźniej poszedł dojść do siebie i to pewnie z tym samym przyjacielem, co wczoraj. Od tego czasu minęło kilka dni, wydawało się, że mąż Maryany wrócił do normy, a nawet kilka razy pojechał z nią do domku. Wiedziała jednak, że robi to z czystej siły i niechęci, wbrew jej woli. Syn nie zapomniał, że ojciec obiecał zabrać ich do cyrku i postanowił przypomnieć jej jeszcze raz. Tatusiu, my prawie nigdy nigdzie nie chodzimy. A ty obiecałeś. Ojciec spojrzał na niego z irytacją i odpowiedział. Dobra, szykuj się, bo nie uciekniesz. Maryana też chciała iść na spacer, ale wtedy dostała telefon od pani Doroty, która poprosiła ją o pilny przyjazd do domku. Oczywiście mogła odłożyć wyjazd, ale głos sąsiadki brzmiał bardzo zatroskanie. Ty idź, a ja dołączę do ciebie później, jeśli będę miała czas. Za pół godziny dzieci i jej mąż byli gotowi. Tak jest, wyjeżdżamy, w razie czego kupię dla ciebie bilet z wyprzedzeniem. Kiwnąwszy głową w odpowiedzi, Maryana wkrótce również opuściła mieszkanie i pojechała minibusem na dworzec kolejowy.
Tam kupiła bilet na autobus podmiejski i czekała na odjazd. Ale nagle, tuż obok kosza na śmieci, wybuchło zamieszanie między młodymi łobuzami a jakimś starcem. Biedny staruszek próbował ich odeprzeć, ale oni wciąż mu dokuczali i popychali go butami. Nie mogąc znieść takiego drwienia ze starszego pana, Maryana krzyknęła: "Co wy robicie? Wynoś się stąd, ty podły łobuzie! Albo zadzwonię na policję!" W odpowiedzi awanturnicy zaczęli przeklinać i zbliżać się do niej, potrząsając pięściami, ale gdy zobaczyli tłum przechodniów i gapiów, rozpierzchli się. Maryana podbiegła do staruszka, by pomóc mu wstać. "Proszę, nic mi nie jest." Staruszek z trudem podniósł się z chodnika i dodał: "Fuch, dziękuję ci, córko, że przegoniłaś łobuzów. Inaczej nie ma przed nimi ucieczki." Następnie zaczął wkładać porozrzucane aluminiowe puszki z powrotem do worków. Było jasne, że dziadek jest bezdomny i że nie włóczy się po śmietnikach z dobroci swojego życia. W tym momencie Maryana zauważyła na jego ręce coś w rodzaju talizmanu. Była to pleciona skórzana bransoletka w kształcie serca z dwiema kroplami. Widziała taką samą w swoim kredensie w domu. Należała do jej męża, ale on nigdy jej nie nosił. Kiedyś Maryana zapytała go, co to jest, ale mąż odpowiedział ze złością: "To mojej mamy, ciągle zapominam wyrzucić. Zaśmieca mi oczy." Wtedy po kręgosłupie przebiegł jej dreszcz, jak to możliwe? Przecież to pamiątka po matce, powinna być chroniona, a on... Starzec jakby domyślił się, o co jej chodzi i schował nadgarstek pod rękaw starej marynarki. Maryana westchnęła smutno i wyciągnęła sakiewkę. "Masz, weź to, nie jest tego dużo, ale myślę, że wystarczy na kilka dni, więc nie będziesz musiał grzebać w pojemnikach w poszukiwaniu pożywienia." Starzec spojrzał na nią, a jego oczy zaszły łzami. Wycierając twarz rękawem starego swetra, podziękował jej za pieniądze i pospiesznie wyszedł. Wkrótce przyjechała policja, ale na nic się to zdało. Po spisaniu zeznań Marianny pokręcili się jeszcze trochę po komisariacie dla zachowania pozorów, po czym również wyszli. Gdy dotarła do domku, dowiedziała się, że złodzieje odwiedzili kilku sąsiadów. A pani Dorota zadzwoniła do niej, żeby sprawdziła, czy wszystko jest na swoim miejscu.
Poza tym miała z nią porozmawiać o pilnowaniu domków, żeby później nie musiała siedzieć przy korycie. Wszystko zajęło nieco ponad 2 godziny. Oczywiście nie zdążyła już zobaczyć dzieci i męża w cyrku. Dzwoniąc do męża, Marian przeprosiła i powiedziała, że w ramach rekompensaty ugotuje dziś wieczorem wykwintny rodzinny obiad. Jednocześnie wciąż miała w pamięci tego bezdomnego staruszka na dworcu kolejowym. Wyglądało to tak, jakby był kimś bliskim, a nie tylko przypadkowym przechodniem. W dodatku ten amulet na jego nadgarstku rodził sporo pytań. Czy to nie przypadek, że starzec miał coś wspólnego z Witoldem? Mariannie wydawało się mało prawdopodobne, aby starzec i jej mąż się znali. Jak się jednak okazało, los szykował ich spotkanie od dawna, wybierając tylko odpowiedni moment. Nieznana siła pchnęła Mariannę do przodu i nie czekając na najbliższy lot do miasta, wezwała taksówkę. W ciągu pół godziny kierowca zawiózł ją na dworzec kolejowy i otrzymał hojną zapłatę. Rozglądając się dookoła, Mariana próbowała odszukać wzrokiem starca. Ale było tak, jakby wiatr go zdmuchnął, jakby w ogóle nie istniał. Nagle podeszła do niej szczupła kobieta i szepnęła cicho: "Dobrze, że wstawiłaś się za naszym Sawelim. To dobry starzec, nigdy nikogo nie skrzywdził." Zdając sobie sprawę, że może to być jej ostatnia szansa na odnalezienie staruszka, Maryana zapytała: "Czy wiesz, gdzie on może teraz być?" Kobieta skinęła głową i wskazała w kierunku budynków fabrycznych. Tam jest odbiór surowców wtórnych. Sawelius zwykle udaje się prosto do opuszczonego parku, gdy tylko zwróci swoje łupy. Jeśli się pospieszysz, zobaczysz go tam. Maryana przytaknęła radośnie, po czym szybkim krokiem udała się we wskazanym kierunku. Miała szczęście. Starzec jeszcze nie odszedł i siedział spokojnie na ławce, skubiąc kromki chleba z bochenka i rzucając je wróblom. Zatrzymując się obok niego, Mariana powiedziała: "Dzień dobry. Wybacz, że pytam, ale widziałam na twoim nadgarstku skórzaną bransoletkę. Powiedz mi, skąd ją masz?" Starzec odwrócił się do niej, a łzy spływały mu po twarzy. "Dobrze, odpowiem. Sam zrobiłem ten talizman ze skóry, a raczej były dwa. Jeden dałem mojemu synowi. Ale on pewnie go nie nosi, bo dawniej też nie chciał." Maryana została porażona jakby prądem. "A jak ma na imię twój syn?"
Pamiętasz coś z jego poprzedniego życia? Podnosząc się na ławce, starzec powiedział: jeśli pytasz, musisz wiedzieć, kto ma drugi amulet. Przykro mi, ale nie zamierzam o tym rozmawiać. Maryana musiała sama zacząć opowieść, aby starzec jej zaufał. Jestem żoną Witolda Krzewickiego. I widziałam go z dokładnie takim samym amuletem, ale, jak pan słusznie zauważył, on go nie nosi. Mówi, że dostał go od matki i zamierza go wyrzucić. Starzec uniósł brwi i zawołał, więc jest całkiem zdeterminowany, by wymazać pamięć o mnie. Cóż, to jego prawo, nie potępiam go. Maryana zrozumiała, że mimo wszystko udało jej się nakłonić staruszka do rozmowy. Sawelius powiedział jej, że pomógł Elżbiecie wychować Witolda, gdy jego ojciec zostawił ich dla innej kobiety. Przez długi czas był jego wsparciem w życiu, ale jednocześnie chłopiec nigdy nie nazywał go tatą. Saweli nie marudził, zdając sobie sprawę, że nigdy nie zastąpi mu ojca. Zrobił więc same uroki, aby była między nimi przynajmniej jakaś więź. Wkrótce matka Witolda ciężko zachorowała. Po tym ich rodzina się rozpadła. Sawelius opiekował się chorą żoną i nawet spał w jej pokoju na małej, niewygodnej sofie, podskakując przy najmniejszym szeleście. Jego syn, z drugiej strony, nie brał udziału w opiece nad matką. Przez tygodnie nie przychodził do pokoju matki i nawet nie pytał Saweliego, jak się czuje. Ojczym od razu wiedział, że po śmierci żony Witold po prostu wyrzuci go z domu. W końcu nie miał prawa do tego mieszkania, a jego własne spłonęło dawno temu. Elżbieta poznała go przypadkiem, gdy pojechała do wsi, w której znajdował się dawny dom Saweliego. Zaczął jej pomagać, a potem zaprosiła go do siebie. I tak dwie samotności połączyły się. Tuż przed śmiercią matka poprosiła Witolda o mieszkanie. Wiedziała, że syn i tak sprzeda jej mieszkanie. Witold oszukał, kupując Saweliachowi stary dom na przedmieściach z ewidentnie kłopotliwymi papierami i wkrótce staruszek został eksmitowany wyrokiem sądu. I teraz był bezdomny, jednak staruszek nigdy nie odważył się przyjść do Witolda po pomoc. Maryana słuchała i płakała, wyobrażając sobie upokorzenie, przez które przeszedł ten człowiek. Nie wahała się długo i zabrała go ze sobą. Jakież było zdziwienie jej męża, gdy znów zobaczył swojego ojczyma. Oczywiście nie miał nic do powiedzenia, choć tutaj wszystko było jasne bez słów. Pod naciskiem żony i w ramach zadośćuczynienia Witold został zmuszony do przeniesienia Saweliego do domku letniskowego. Obok znajdował się dom pani Doroty. Kobieta była samotna i miała dobre serce.
Zaprzyjaźnili się i Sawelius w końcu rozpoczął zupełnie inne, szczęśliwsze życie. Bardzo często zdarza się, że ktoś zupełnie obcy staje się nam naprawdę bliski. A ta bliskość wynika z pokrewnego ducha i wezwania szczerego serca. To jest właśnie ta historia. Podziel się swoją opinią w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Do zobaczenia wkrótce!